Zbudź się!
Dobrze się bawicie?
Śmiało, żartuj sobie ze mnie. Założę się, że zadania, które dostajesz od guru, też nie należą do najprzyjemniejszych. Cóż, przynajmniej nie muszę własnoręcznie odwalać brudnej roboty. Od tego jest piechota. <laughs>
Mam zabrać następny ładunek ziela do Kaloma.
Co? Znowu?
Chyba nie każesz mi teraz wybić dla ciebie wszystkich błotnych węży, co? Nie mam tyle czasu.
Dobra już, dobra, masz tu to cholerne ziele.
Zbudź się!
To ja wróciłem. Przychodzę po następną dostawę.
Jasne, żeby sprzedać ją znowu w nowym obozie. Najpierw moje pięćdziesiąt bryłek zaliczki.
Nie przeszkadzaj sobie w pracy.
A myślisz, że co ja robię? Grzebię sobie w jajach?